Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily trzysta sześćdziesiąt. I dzisiaj będziemy kontynuować rozmowę na temat przekonań. Wczoraj riznęliśmy troszeczkę ten temat, rozpoczęliśmy go. Ciężko by było oczekiwać, że zamkniemy to w jednym filmie, ciężko też oczekiwać, że zamkniemy to w dwóch, bo to jest temat rzeka, na ten temat można spokojnie robić szkolenia, kursy i tak dalej, ale celem tej serii wideo Daily trzysta sześćdziesiąt, codziennie lepszy trzysta sześćdziesiąt, nie jest to, żeby dostarczyć kompleksowe informacje na każdy temat, tylko celem jest bardziej inspiracja, celem jest dostarczenie podstawowych informacji, zahaczenie niektórych tematów, podanie jakiejś koncepcji po to, żebyście szukali dalej, po to, żebyście rozwina-, rozwijali się i rozwijali swoją wiedzę, po to, żebyście zastosowali pewne rzeczy, zainspirowali się, przetestowali, sprawdzili, wdrożyli. No po prostu, żeby być lepszym, bo bez wdrożenia, bez przetestowania, bez poszerzenia tej wiedzy, no to fajnie usłyszycie jakieś garść ciekawych informacji, nic z tym nie zrobicie i tak naprawdę zaraz o tym zapomnicie. Będziecie mieć to tylko w świadomości i w zasadzie nic więcej za tym nie pójdzie, żadna zmiana. A naszym celem jest zmiana, naszym celem jest skuteczność, więc trzeba te rzeczy po prostu wdrażać, a żeby je wdrożyć, trzeba po prostu dać im szansę przetestować, no i dowiedzieć się troszeczkę więcej, a więc poszukiwać. I dlatego jeżeli rozmawiamy o przekonaniach, to pewne rzeczy poruszymy, a pewne rzeczy warto po prostu po-, pokopać troszkę, poszukać dalej, żeby zdobyć więcej informacji. Przede wszystkim trzeba zdać sobie sprawę z tego, że przekonania to są konstrukty bardzo proste, szczególnie te przekonania, które są w nas głęboko zakorzenione, a to właśnie te przekonania są często najbardziej problematyczne i najbardziej nas ograniczają, najbardziej nam przeszkadzają. Dlatego tak się dzieje, bo tworzymy je jako dzieci na początkowych etapach naszego życia, a jak wiadomo, jako dzieci mamy prostą konstrukcję świata, ograniczony zasób słownictwa, ograniczone zasoby intelektualne. Nie potrafimy konstruować zbyt rozbudowanych wniosków i zdań, więc tworzymy proste. I te proste przekonania później z nami zostają i nas ograniczają. Więc im przekonanie jest bardziej problematyczne, tym duża szansa, że ono jest bardzo proste, składające się z dwóch, trzech, czterech, pięciu może słów, typu jestem głupi, nie zasługuję na sukces i tak dalej. Albo angielski jest trudny, nie nauczę się języków obcych, nie mam talentu do czegoś i tak dalej. To są bardzo proste sformułowania. Im bardziej jest coś rozbudowane, tym ma więcej punktów, do których można się przyczepić i takie przekonanie to już jest, można powiedzieć, opinia na jakiś temat, można ją zmienić informacją, można ją zmienić dyskusją, więc nie jest to coś problematycznego i często tworzy się na dalszych etapach naszego życia, więc ciężko tu mówić o tym, żeby nas to jakoś w dużym, w dużej mierze ograniczało w naszym życiu, choć oczywiście też może przeszkadzać, ale tak jak mówię tutaj, jeżeli wykazujemy się jakąś otwartością, to bardzo łatwo jest te rzeczy zmienić. No i kwestia, jak rozpoznać przekonanie. Bardzo często takim łatwym wskaźnikiem są generalizacje, czyli słowa typu każdy, nikt, zawsze, nigdy, wszędzie.
Czyli tego rodzaju słowa to są generalizacje, które w generalny sposób wkładają jakąś sytuację do naszej rzeczywistości i wyciągają bardzo daleko idący wniosek, który jest zniekształceniem. Czyli przydarzyła nam się sytuacja, w której na przykład osoba łysa, mężczyzna, który był łysy, zachował się agresywnie w stosunku do nas, więc my wyciągamy daleko idący wniosek pod tytułem wszyscy łysi są agresywni i niebezpieczni. Więc jedna sytuacja, a na tej podstawie generalizujemy, mówimy wszyscy, mówimy zawsze, mówimy każdy i jakąś grupę społeczną bądź jakieś, jakieś zachowanie wkładamy w ramy czegoś i, i patrzymy na to później przez, tą, przez pryzmat no, już prawdy, bo właśnie przekonania są takimi filtrami, przez które patrzymy na rzeczywistość. Wczoraj rozmawialiśmy o tym, że na podstawie przekonań podejmujemy różnego rodzaju decyzje, ale oprócz tego, że podejmujemy te decyzje, to też patrzymy na świat właśnie przez pryzmat tych przekonań. I podam Ci przykład. Jeżeli mielibyśmy dwóch wykładowców, każdy z nich robi wykład i na sali siedzą studenci. Jest ich kilkaset. Jedni słuchają z zainteresowaniem, inni po prostu śpią, nie wiem, ziewają, yy, grają na telefonie, nie wiem, obijają się, nie? Więc te dwie osoby, jeżeli będą mieć różne zestawy przekonań na temat samych siebie, to będą inaczej widzieć tą sytuację. Pierwszy wykładowca będzie myślał o sobie, jestem super kompetentny, jestem świetny i tak dalej, więc on, patrząc na tą salę, będzie potwierdzał swoją rzeczywistość w taki sposób, że widząc tych zainteresowanych i wchodząc z nimi w interakcję, będzie potwierdzał swój obraz siebie, że jestem kompetentny, no bo przecież na sali jest masa ludzi, którzy mnie słuchają, którzy wchodzą w interakcję, którzy notują i tak dalej. Czyli będzie potwierdzał swoją rzeczywistość, będzie widział głównie tych. Jeżeli dostrzeże, że ktoś go nie słucha, ktoś ziewa i tak dalej, to będzie raczej myślał źle o tej osobie niż o sobie. Czyli będzie myślał na zasadzie głupek, będzie myślał na zasadzie pewnie nie rozumie, co mówię. Po co on tu siedzi na tym wykładzie, nie nadaje się do tego i tak dalej. Czyli będzie potwierdzał swoją rzeczywistość poprzez to, że ci ludzie nie słuchają go, ponieważ nie zasługują na jego wiedzę. Teraz druga grupa. Ktoś myśli o sobie, jestem do niczego, nie jestem kompetentny, nie potrafię ciekawie opowiadać. Ta osoba, patrząc na tą samą salę, będzie myśleć na temat tej sali w inny sposób, czyli będzie dostrzegać przede wszystkim tych, którzy go nie słuchają i będzie myśleć sobie, no tak, mówię głupoty, no tak, oni nie słuchają mnie, bo jestem niekompetentny, nie warto mnie słuchać. Będzie potwierdzał swoją rzeczywistość, patrząc po prostu na tą salę. Jeżeli zobaczy, że ktoś go słucha z zainteresowaniem, to będzie myślał sobie, że prawdopodobnie słuchają go dlatego, że chcą wyłapać jakiś jego błąd, że chcą poczek- że czekają, kiedy on się pomyli, że będą chcieli go wyśmiać i tak dalej. Albo że wcale go nie słuchają, tylko udają. Więc ta osoba będzie również potwierdzać swoją rzeczywistość, czyli to przekonanie głęboko zakorzenione, które on w sobie ma, będzie samo się potwierdzało przez to, że on patrzy na rzeczywistość w jakiś sposób i on to przekonanie będzie wzmacniał. Dlatego bez zmiany przekonań, bez pracy nad przekonaniami, takiej świadomej pracy, ciężko jest je zmienić, bo one same się potwierdzają, bo patrzymy na rzeczywistość przez ich filtr. Tak jakbyśmy zakładali okulary o danym kolorze. Więc inaczej będzie wyglądał świat, jeżeli mamy ciemne okulary, inaczej jak mamy różowe i tak dalej. I te przekonania są takimi filtrami, przez które właśnie patrzymy na rzeczywistość. Techniki zmiany przekonań, jest ich wiele. Na pewno właśnie taką techniką, wczoraj omówiliśmy taką technikę, to były kontrprzykłady, szukanie kontrprzykładu do przekonania, szukanie dowodu, podważanie przekonania i tak dalej. Ale jedną z fajnych technik, jeżeli sobie uświadomimy, że mamy jakieś przekonanie, które nas blokuje, typu nie jestem wystarczająco dobry, to warto sobie zadać drugie pytanie. W momencie, gdy już jest, jesteśmy świadomi, jakbym się zachowywał i jakbym myślał, gdybym myślał o sobie, że jestem wystarczająco dobry. Czyli co by było, gdyby? Jakbym się zachowywał, jakbym myślał, co bym robił, jakbym mówił, jakbym się czuł, gdybym myślał o sobie inaczej. Czyli przykładowo, masz przekonanie, że język angielski jest trudny i dlatego blokujesz się przed nauką, więc zadaj sobie pytanie, jakbym myślał i co bym robił, gdybym myślał, że język angielski jest prosty. Nie znaczy to, że oczywiście, że od razu zaczniesz myśleć, że angielski jest łatwy, ale znaczy to, że możesz troszeczkę zmienić swoje zachowanie poprzez tylko zadanie sobie pytania i za, tak jakby zacząć zachowywać się jak ktoś, kto myśli inaczej. Wtedy pozbywasz się w pewnym sensie tego ograniczenia, a przynajmniej je trochę przełamujesz. Więc tak to wygląda. I też jest kwestia taka, której jeszcze też nie, nie uzupełniłem odnośnie przekonań, że przekonania to nie jest wiedza, czyli w momencie, jeżeli mamy do czynienia z jakimiś faktami typu dwa plus dwa równa się cztery albo stolicą Polski jest Warszawa, to to nie jest przekonanie, to jest po prostu fakt. To jest wiedza, więc tu nie ma co podważać, tu nie ma z czym pracować. Tak samo kwestia preferencji, czyli lubię coś robić, to jest opinia, to jest preferencja, to nie jest przekonanie. I kwestia, że chcesz czegoś, myślisz o czymś, marzysz o czymś, no to jest też życzenie, czyli to nie jest przekonanie. Chcę być człowiekiem sukcesu, to jest po prostu to, co chcesz. To jest twoje życzenie, to nie jest twoje przekonanie. Lubię jeść lody, to też nie jest twoje przekonanie, to jest twoja opinia, preferencja. I wiedza, no to właśnie to, o czym mówiliśmy, Warszawa jest stolicą Polski, to jest po prostu wiedza, to jest fakt, to nie jest przekonanie. Przekonania najczęściej dotyczą albo nas samych, albo innych ludzi, albo świata i naszej rzeczywistości, elementów rzeczywistości, czyli taką, taką można wyróżnić właśnie grupę. I w momencie, w którym zdasz sobie sprawę, że masz jakieś ograniczające przekonanie, to też warto zadać sobie kilka takich pytań. Nawet jeżeli nie chciałbyś pracować specjalnie, to już można to przekonanie osłabić w sposób taki, że zapytasz sam siebie, dlaczego tak uważam, skąd mi się to wzięło, kiedy to przekonanie się pojawiło, w jakiej sytuacji, jaka była sytuacja, kiedy zacząłem myśleć w moim życiu, że tak jest. Czyli skąd to się mi wzięło?
Oraz czy to przekonanie jest oparte bardziej na faktach, czy bardziej na emocjach. Bo jeśli zrozumiesz, jeśli zauważysz, że to przekonanie oparte jest bardziej na emocjach, na jakiejś sytuacji, która wywołała emocje, czegoś się przestraszyłeś, wkurzyłeś się i tak dalej, to prawdopodobnie jest to duże zniekształcenie. I możesz po prostu świadomie zignorować to przekonanie. Oczywiście to nie będzie proste, ale sam fakt tego, że już sobie to uświadomisz, że jeśli to powstało na bazie silnych emocji, to prawdopodobnie jest dalekie od prawdy, to już w pewnym sensie też Cię uwalnia. No i kwestia ostatnia, praca nad przekonaniami cały czas. Te przekonania będą się pojawiać, frustracja będzie się pojawiać, różne rzeczy będą się pojawiać. Kwestia jest konsekwentnej pracy, uświadamiania sobie tych przekonań, analizowania tych przekonań, swoich myśli i tak dalej i później pracy nad tym, żeby je zmienić poprzez myśli, poprzez analizę, poprzez kontrowanie oraz poprzez działanie, bo działanie też zmienia nasze przekonania. Kiedy u-, udowadniasz sobie, że coś potrafisz, kiedy udowadniasz sobie, że coś możesz, no to pewne przekonania zaczynają się kasować, przestają cię ograniczać, ale jest to proces długotrwały i trudny, więc warto po prostu być konsekwentnym. I to był kolejny odcinek z serii Daily trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, a my widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!